No dobra, zaczynamy.
O pomnikach.
Dobry wieczór. Nie, czyli tak, gadamy o Westerplatte, Dulkiewicz, czy startuje i ewentualnie gadamy o AmberGold.
Mhm, dobra.
Dobry wieczór Państwu. Witamy na kolejnym remanencie tygodnia. Dzisiejszym gościem jest Mateusz Błażewicz, radny dzielnicy Brzeźno, działacz obywatelski.
Cześć.
<laughs> Słuchaj, od razu zaczynamy od tematu, który właściwie podzielił Facebooka, podzielił wszystkie fora na dwie części. Jedni mówią, że Westerplatte wróciło do miasta, drudzy mówią, że wcale go nie opuściło, a trzeci mówią, że dalej jest w Polsce.
Mhm.
Powiedz mi, jak to jest, ponieważ chyba nikt nie wie, o co tu w tym wszystkim chodzi.
Tak jak powiedziałeś,
Oczywiście to jest według ciebie, no bo wiadomo, my chyba tego problemu też tu nie...
no jasne, jasne. Każdy prawnik może wyrazić swoje opinie i stąd tak wiele tych różnych opinii.
Jasne. A dodam tylko, że jesteś też prawnikiem.
Też jestem prawnikiem, więcej.
Tak jest.
Ja pracowałem w Muzeum II Wojny Światowej, więc też w jakimś sensie jestem tutaj no, obeznany z tematem, ale do meritum.
No właśnie. Też tak jest.
Zasadnicze pytanie sprowadza się do tego, czy Westerplatte wróciło do miasta.
Mhm.
Odpowiedź na to pytanie jest taka, że nie wróciło do miasta, bo nigdy z tego miasta nie wyszło. Otóż wyrok Sądu Naczelnego Sądu Administracyjnego, który oddalił skargę ministra rozwoju, sprowadza się do tego.
Tylko ja bym cię bardzo prosił, żebyś nie mówił językiem takim mega prawniczym, tylko takim, żeby nasi widzowie zrozumieli, o co chodzi.
Dobra. Mhm. No dobrze, to tak. Wojewoda wydał decyzję. Miasto uznało, że ta decyzja jest B, zaskarżyło ją do ministra.
Mhm. Tak.
Minister powiedział, że decyzja jest OK i w związku z tym wszystko jest OK i muzeum może dalej realizować inwestycje. Miasto się z tą decyzją ministra nie zgodziło i poszło do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, w którym przedstawiło pewne argumenty.
Tak.
Wojewódzki Sąd Administracyjny stwierdził, że decyzja miała pewne wady i uchylił tą decyzję.
Mhm.
Minister rozwoju stwierdził, że sąd administracyjny w Warszawie nie ma racji i zaskarżył tą decyzję do Naczelnego Sądu Administracyjnego. Ten stwierdził, że sąd niższej instancji, czyli Wojewódzki Sąd Administracyjny, miał rację i decyzja była wadliwa, w związku z tym oddalił skargę ministra rozwoju.
Co?
To się sprowadza do tego, że decyzja, którą wydał wojewoda, nie jest decyzją ostateczną, a zatem skutek określony w ustawie, że Westerplatte i te nieruchomości, działki, które zostały wskazane w decyzji, nie przeszły na rzecz Skarbu Państwa.
Mhm.
Skarb Państwa nie stał się ich właścicielem, bo żeby Skarb Państwa stał się właścicielem, decyzja musi być ostateczna, to znaczy nie może być w żaden sposób zaskarżona, tak?
Jasne.
Stronom nie będzie przysługiwał żaden środek zaskarżenia do tej decyzji. Tak się nie stało, ponieważ sąd uchylił tą decyzję, ona teraz wróci do ministerstwa, do ministra rozwoju i minister rozwoju jeszcze raz będzie musiał zbadać sprawę.
Tak.
Jak zbada sprawę, dokona pewnych zmian, o których powiedział sąd, Naczelny Sąd Administracyjny, to miastu będzie przysługiwał termin do wniesienia jeszcze raz skargi kasacyjnej do Naczelnego Sądu Administracyjnego.
Skargi? To.
I teraz, jeżeli nie zdecydują się na ten krok, upłynie termin na wniesienie skargi, decyzja stanie się ostateczna i wtedy Westerplatte i te działki przejdą na własność Skarbu Państwa. Natomiast jeżeli się zdecyduje, to mamy powtórkę z rozrywki, czyli jeszcze raz będzie rozpatrywał Naczelny Sąd Administracyjny aż do skutku. Natomiast decyzja, znaczy wyrok sądu Naczelnego Sądu Administracyjnego nie uchylił decyzji wojewody.
Mhm.
Decyzji, która była decyzją, której nadano rygor natychmiastowej wykonalności, a zatem miasto dysponuje działkami na Westerplatte, nie jest ich właścicielem, ale dysponuje nimi.
Jasne, dysponuje. Jest dysponentem takim, tak?
Jest dysponentem tych nieruchomości i właściwie może prowadzić na nich pewne działania określone decyzją, czyli te wszystkie działania związane z przygotowaniem do realizacji inwestycji.
Mhm. Ale nie wiem, czy tam powiedziałeś, że miasto czy muzeum, bo muzeum.
No. Muzeum, to oczywiście muzeum realizuje inwestycje, więc muzeum będzie mogło to realizować, natomiast właścicielem jest dalej miasto, bo nie ma tego skutku ostateczności a muzeum jest dysponentem tej nieruchomości.
Muzeum. Mhm. Czyli w praktyce muzeum robi to, co robiło do tej pory. Miasto może słać kolejne skargi, natomiast minister musi wyprodukować z siebie, zmienić tą decyzję.
Musi zmienić tą decyzję. Tak jak powiedział sąd, że musi określić warunki techniczne tych działań, które zostały wskazane we wniosku, a następnie przyklepane, że tak powiem kolokwialnie, decyzją wojewody, a później ministra.
Mhm. Aha. Nie, no ja się pytam z tego powodu, że wiesz, miasto Gdańsk, Gdańsk.pl w szczególności, nasz ulubiony portal, napisało, że właściwie Westerplatte wróciło do
Nie wróciło,
Gdańska, bo <laughs> nie wróciło, bo go nie opuściło.
bo go nie opuściła, tak.
Tak?
No. Bo to jest w ogóle ta sytuacja, ona jest skomplikowana i dla prawników, bo mamy połączenie i tej ustawy, która jest specyficzna i też ma swoje mankamenty, powiedzmy sobie szczerze, i ustawy prawo budowlane,
<laughs> Czyli oni sami nie wiedzą, co jest grane. Tak. Mhm.
I jeszcze kilka innych ustaw, więc prawnicy też się trochę w tym gubią.
Znaczy, ja byłem na konferencji prasowej w czwartek. Wszystkie stacje telewizyjne i radiowe uczestniczyły w tej konferencji prasowej, bo no, mówił dyrektor, obecny dyrektor Berendt. I gdy przyszło do zadawania pytań, ja myślałem, że no, tutaj wszystkie stacje przyślą kogoś, który się znają, dziennikarzy, którzy znają się na tej problematyce i niestety nie było żadnego pytania.
No bo dziennikarze też nie ogarniają po prostu.
Też nie ogarniają. No, myśmy się zapytali potem w indywidualnej rozmowie dyrektora Berendta, o co w tym wszystkim chodzi, no i on nam to wyjaśnił.
Więc
Wyrok Najwyższego Sądu Administracyjnego z 16 września w ogóle nie dotyczy kwestii własnościowych i stan prawny, który nieprzerwanie obowiązuje od końca sierpnia roku 2020, jest taki, iż przyjęte decyzje rozstrzygnięcia z minionego roku czynią Skarb Państwa właścicielem działek na terenie Półwyspu zgodnie z ustawą, która dotyczy realizacji inwestycji. Także tutaj według naszej wiedzy sytuacja jest prosta, jasna. Nadal właścicielem jest Skarb Państwa, natomiast Gmina Miasto Gdańsk ma prawo zgłosić roszczenie zmierzające do tego, aby własność uzyskać, ale musi w związku z tym przejść cały cykl decyzyjny, zwracając się do stosownych, przewidzianych prawem organów. Nie ma automatyzmu między powstaniem prawa do zgłoszenia roszczenia, a powrotem własności do gminy miasta Gdańska.
Sam powiedziałeś, jest zamieszanie i chyba to zamieszanie przez następny rok również będzie, bo sprawa będzie się chyba tak wlokła no, miesiącami.
no, pytanie, jak bardzo zdeterminowane będzie miasto do tego, żeby kwestionować decyzję.
No co prawda miasto powiedziało, że chce dojść do jakiegoś porozumienia.
Że tak, że nie zamierza w żaden sposób tutaj utrudniać.
Mhm.
No, pytanie, czy słowa przerodzą się w czyny, tak? I nie będzie przeszkadzać.
No zazwyczaj było tak, że miasto mówiło swoje, a robiło swoje, czyli ciągało ludzi i próbowało sprawę jakby jeszcze bardziej.
Ja myślę, no bo nie można zapominać o tym też aspekcie politycznym, tak?
Tak.
Kiedy ta ustawa była uchwalana, kiedy była wydawana decyzja, no to było dosyć gorąco wokół Westerplatte i wtedy po prostu interes polityczny no był taki, czy też klimat polityczny był taki, żeby po prostu ten temat jątrzyć.
Mhm.
Dzisiaj sporo czasu minęło od tych wydarzeń i wydaje mi się, że te emocje gdzieś opadły, już też mieszkańcy, ludzie się tak bardzo tym
Nie ekscytują.
nie ekscytują, więc
Mhm.
pewnie też i politycy nie widzą sensu i pewnie w tym, żeby ten temat w nieskończoność drążyć i ciągnąć, i mam nadzieję, że tak się stanie, bo też powiedzmy sobie szczerze, no Westerplatte ewidentnie, no po prostu no wymagało, tak, po 80 latach tego, żeby ten teren nabrał właściwego kształtu.
Drążyć. Mhm. No i właściwe poszukiwania tam wreszcie zaczęto robić, bo tego nie zrobiono.
Tak, no efekty.
Zresztą mówiliśmy o tym sporo, pokazywaliśmy zdjęcia, w jaki sposób to Westerplatte wyglądało przez tyle lat, pomimo zarządu miejskiego, no to nic tam się nie działo.
Ja mam nadzieję, że Muzeum II Wojny Światowej jest przygotowane do tego, żeby realizować tę inwestycję, że już ma w końcu opracowany program muzeum, ma zapewnione finansowanie długofalowe dla tej inwestycji.
Mhm. To
No i w grudniu doczekamy się rozpoczęcia prac budowlanych na cmentarzu, a do końca roku, no tak, ale zgodnie z harmonogramem prace budowlane miały się rozpocząć w grudniu, więc no, jeżeli wszystko jest ok, to tak się powinno stać.
no chyba po skończeniu prac poszukiwawczych najpierw, nie? Aha.
Podobnie uważam, że powinien być rozpisany konkurs, bo ten termin realizacji inwestycji,
Znaczy konkurs na sam cmentarz jest jakby zakończony i rozstrzygnięty już.
konkurs jest rozstrzygnięty, teraz trzeba ogłosić przetarg na wykonawcę tych prac budowlanych.
Mhm.
No, ja nie widziałem jeszcze takiego zamówienia, natomiast no jeżeli we wrześniu 2020 roku mają się odbyć pochówki, uroczyste pochówki drugiego, to jeszcze raz, we wrześniu 2022 roku mają się odbyć uroczystości pogrzebowe żołnierzy, których szczątki odnaleziono na Westerplatte, to no czas najwyższy, żeby po prostu te prace się rozpoczęły.
22.
Więc trzymam kciuki za profesora Berenta, którego bardzo cenię i cieszę się, że to on będzie sprawował pieczę nad Muzeum II Wojny Światowej dopilnuję tego, żeby tak się stało.
Jasne. To przechodzimy tak łagodnie do kolejnego tematu, ponieważ w mediach media się rozgrzały.
Mhm.
Po raz kolejny 2 lata mamy do wyborów samorządowych. Rząd chce przesunąć, Sejm właściwie chce przesunąć te wybory o pół roku, żeby one nie kolidowały z wyborami do Sejmu. No i zaczęły się spekulacje, czy nasi namiestnicy miast Gdańska, Sopotu i Gdyni w dalszym ciągu będą próbowali wstawać w szranki wyborów prezydenckich, bo jak się okazało, jeszcze prezydent Gdyni i prezydent Sopotu może rządzić do 2028 roku.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o panią Dulkiewicz, może ona trwać na swoim stanowisku, gdy będzie wybrana oczywiście, do 2033 roku.
Mhm.
Tak to się zapowiada. Nie wiem, to możemy sobie spekulować w tej chwili, no bo właściwie jeszcze nikt formalnie żadnej kampanii nie zaczął, zresztą nawet nie może takiej kampanii zacząć, no ale pospekulujmy sobie, czy ci kandydaci będą w dalszym ciągu, czy obecni prezydenci będą kandydować, czy nie?
Mhm. No. Wiesz, w polityce tak kilka lat to jest tak dużo, że może się wydarzyć tak wiele, że no, dzisiaj mówić, czy oni będą kandydować, no jest mało poważne.
Tak. Mhm.
Natomiast obserwując politykę lokalną już od kilkunastu lat, no mam nieodparte wrażenie, że jeżeli to nie będą personalnie te osoby, które wskazałeś, to będą to osoby z tego środowiska, dlatego że no taki mamy klimat polityczny w Gdańsku i
Mhm. Co? No i w Sopocie podobne chyba.
w Sopocie podobnie, w Gdyni ciężko powiedzieć, ale mamy taki klimat polityczny i też opozycja moim zdaniem w Gdańsku absolutnie ułatwia lokalnym włodarzom.
W Gdyni jest troszkę inaczej, nie? No nie jest wyrazista. Może kilka osób z tej opozycji jest wyraziste, ale reszta radnych chyba śpi.
Jest wyrazista, natomiast nie mamy wyrazistego lidera, który by z jednej strony był bezpartyjnym kandydatem, który mógłby tutaj zagrozić lokalnym, nie chcę być układowi, ale no, pewnemu statusowi quo.
Mhm. Mhm.
Takiego kandydata nie ma. No, z całym szacunkiem na przykład do Kacpra Parzyńskiego, którego lubię, bo jest moim kolegą ze studiów i z aplikacji, to uważam, że jego no fakt, że jest jednak, ma tą łatkę kandydata partyjnego, no, powoduje, że jest niewybieralny, tak?
Mhm. No ale też nie wiadomo, czy będzie kandydował.
Nie wiadomo, czy będzie kandydował, natomiast pytanie, co jeżeli nie?
Mhm.
Czy Czy na przykład opozycja, czy może szerzej środowisko opozycyjne wobec władz Gdańska ma, czy są w ogóle tacy kandydaci, tak?
No ale czy pamiętasz sprawę z Gdańskiem Obywatelskim?
No. No.
To był ruch obywatelski, który jakby był tą trzecią taką siłą, o mało co no, wyłonił swojego kandydata na prezydenta. Uważam, że to był kandydat zły. Natomiast o mało co jeden z radnych, no, niezależny był właśnie, nie byłby wtedy w Radzie Miasta. No, Piotr Dwojacki, tak. Piotr Dwojacki o mało co nie zostałby wybrany.
Mhm. No i ja uważam, że od czasów, kiedy Piotr Dwojacki miał szansę zostać kandydatem, do dzisiaj nie pojawił się tak wyrazisty lider, który mógłby realnie powalczyć.
Ale myślisz, że jest jest takie środowisko, które potrafiłoby skupić właśnie tych takich lokalnych liderów, działaczy obywatelskich, którzy mogliby coś zmienić? Czyli taki Gdańsk Obywatelski 2 stworzyć?
Ja myślę, że nie. Że dzisiaj takiego środowiska nie ma.
Nie?
Też okej, no mogłoby być, nawet gdyby było takie środowisko, jeżeli... Ja zakładam, że masz gdzieś z tyłu głowy na przykład radnych dzielnicowych.
No na przykład, nie? No bo oni tam, radni dzielnicowy to jest taki żłobek dla tej takiej...
Na przykład rady... No tak, to jest żłobek, dobrze powiedziałeś, że to jest żłobek, natomiast my potrzebujemy włodarza, który byłby...
Ale ja nie mówię tylko o prezydencie, mówię też o Radzie Miasta.
No jeżeli chodzi o Radę Miasta, to jak najbardziej środowisko działaczy społecznych, radnych dzielnicowych to jest to środowisko, które mogło i powinno było kandydować w wyborach.
No ale oni też są podzieleni. Też są podzieleni na takich orędowników naszej pani prezydent, na orędowników Platformy Obywatelskiej, PiSu, czy no są też oczywiście kandydaci niezależni, którzy prowadzą własną swoją taką politykę, nie?
No właśnie to jest największy problem. Mhm. No jasne, raz, że są podzieleni, a druga sprawa, no z przykrością stwierdzam, że są też osoby, które no nie mają na tyle silnego kręgosłupa, żeby na przykład oprzeć się pewnym też pokusom, które niewątpliwie daje możliwość bycia radnym, czy no, już nie mówiąc o bycia no, włodarzem miasta, tak?
Pokusą?
Natomiast tak jak odpowiadając na twoje pytanie, to jest środowisko, które mogłoby na przykład wystawić kandydatów do Rady Miasta.
Mhm.
Natomiast musiałoby się zjednoczyć i tutaj wszelkie poglądy polityczne odstawić na bok i już teraz myśleć o programie dla miasta, bo
Co? No Gdańsk Obywatelski zaczął 2 lata wcześniej, nie?
tak.
Czyli właśnie to był taki dobry okres.
No tak, właściwie teraz już powinno to środowisko myśleć o takim programie.
Tak. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o kwestię kandydata na prezydenta, to absolutnie nie jest to środowisko, które mogłoby wystawić, bo po prostu takiego kandydata nie widzę. Dla mnie takim kandydatem był Piotr Dwojacki, który się świetnie orientował w sprawach miejskich, był charyzmatyczny, potrafił świetnie punktować i co więcej miał wykształcenie no, stworzone do tego, żeby zarządzać takimi organizacjami jak miasto, bo był przecież doktorem zarządzania, z tego co pamiętam.
Mhm.
No ale takiego kandydata nie ma i ja po prostu nie widzę. Zresztą szerzej no, opozycja w Gdańsku absolutnie potrafi krytykować to, co się dzieje w Gdańsku, natomiast ja do tej pory nigdy nie słyszałem jakiegoś takiego pozytywnego przekazu, który by przedstawiał wizję na przykład tego, jak Gdańsk mógłby się rozwijać, a kontra tego, co widzimy w Gdańsku, bo tutaj też warto powiedzieć, że dla zwykłego mieszkańca Gdańska opowiastki o układach, o Małej Sycylii, one są głośne, medialne, natomiast one nie interesują tego wyborcy, mieszkańca Gdańska, bo on idąc...
Takiego, który ma zwykłe problemy, czyli śmieci, hałasy, najem krótkoterminowy, opłaty.
Tak, tak. Lubi sobie, tak, lubi sobie dobrze zjeść, pójść do restauracji, to on idzie sobie na ulicę Długą, on idzie sobie na ulicę Mariacką, idzie sobie na wyspę Spichrzów i widzi świetne restauracje, widzi świetnie rozwijające się miasto, które zapewnia mu chyba niezłą pracę, bo tych firm globalnych mamy tu coraz więcej, zapewnia rozrywkę i on nie widzi alternatywy dla tego, co się dzieje.
Tak. Mhm.
No i opozycja nie jest w stanie pokazać takiej alternatywy, więc no ja powiem tak, no jeżeli miałoby się cokolwiek zmienić w Gdańsku, to środowiska, które o tym myślą, no powinny zakasać rękawy i naprawdę wziąć się do roboty, bo perspektywa nawet wydłużenia tej kadencji absolutnie nie spowoduje, że będą mogli cokolwiek zmienić w tym Gdańsku.
Czyli co? Czyli po prostu będzie, znaczy ja uważam, że będzie to jak zwykle, czyli będzie 7 kandydatów na prezydenta, gdzie wyłoni się na końcu dwóch, a nawet może jeden i koniec.
I wygra zawsze ten dokładnie, tak, więc słaba perspektywa, nie?
I wygra zawsze ten, co zawsze wygrywa. <laughs> Tak jest. Teraz taka nowsza sprawa. Wypuszczono Katarzynę P. No nie chciałem właśnie nazwiska mówić, bo może zaraz by nas oskarżono i byśmy w więzieniu siedzieli i zgnili tam. Katarzyna P. wyszła z aresztu. Czy ciebie to dziwi, czy nie dziwi?
Czy powiem tak.
Żona twórcy AmberGold, jakby ktoś nie wiedział.
Mhm. Tak, ale też i tu drugi aspekt sprawy, matka kilkuletniego dziecka, więc
Tak, no dziwna sytuacja, znaczy, no tak, przedziwna sytuacja, ponieważ dziecko urodziło się
no dziwna sytuacja w areszcie, a ojcem dziecka jest funkcjonariusz służby więziennej, więc jest to sytuacja
w areszcie. Także wydaje się, że zostało poczęte w areszcie.
absolutnie patologiczna w więziennictwie, takie rzeczy się nie powinny tam dziać.
Mhm.
Natomiast no, czy mnie dziwi wypuszczenie, znaczy zwolnienie z aresztu Katarzyny P.
Z perspektywy człowieka, który pewnie też będzie w przyszłości chciał mieć dzieci, no absolutnie.
Myślałem, że z perspektywy człowieka, który będzie w areszcie siedział.
Też nie życz mi tego, Andrzej. Mam nadzieję, że nie.
<laughs> Oczywiście, że nie.
Wszystko robię, żeby tak się nigdy, nigdy nie stało. Natomiast no, uważam, że 18 tysięcy osób, które zostało oszukanych na summa summarum kwotę 800 milionów złotych, no ta decyzja sądu może bulwersować, dziwić, tym bardziej, że cały czas nie zostali ustaleni inicjatorzy tego procederu.
Mhm.
Oni gdzieś funkcjonują tutaj w przestrzeni.
Znaczy część mówi, że to właśnie oni byli, to małżeństwo P było tym inicjatorem.
No ale wiemy wszyscy, każdy, kto przygląda się tej sprawie, że tak na pewno nie było.
Mhm.
Oni są zbyt, przepraszam, matka natura nie dała im wystarczających zdolności, predyspozycji, żeby opracować tego typu proceder.
Predyspozycji.
Te osoby, które to wymyśliły, funkcjonują. Nie wiadomo gdzie, natomiast no, gdzieś tutaj funkcjonują. No i teraz wypuszcza się Katarzynę P., która z pewnością miała sporą wiedzę o tym, jak to funkcjonowało i kto się tym zajmował. To jest po pierwsze ryzyko, jest w mojej ocenie ryzyko matactwa w postępowaniu, pomimo innych środków nieizolacyjnych zastosowanych wobec niej. A druga sprawa, no jest ten, no pewnie to pokazuje w takim niefajnym świetle też wymiar sprawiedliwości, który znowu, jakby się chciało powiedzieć, no sprzyja tym, którzy no wyrządzili wiele zła.
Mhm.
Takie jest moje zdanie. No, oczywiście jest też aspekt rodzinny tego dziecka, tak, no bo
No bo przypomnijmy, pani P. Była w areszcie, no nie w więzieniu, czyli to nie był wyrok zasądzony.
tak, to nie była kara, tylko od 2013 roku nie odbywała kary, bo to nie jest kara, to trzeba powiedzieć jasno, tylko to środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania.
To był, sprawa dalej się toczy, tak? Mhm.
De facto była izolowana i nie miała, no była w jakimś sensie pozbawiona wolności, natomiast on też nie może trwać w nieskończoność. On ma na celu zabezpieczenie śledztwa, żeby przede wszystkim uniemożliwić mataczenie, tak?
Ale nie było żadnych protestów, bo jak pan Sławomir N. był w areszcie, to mówi, że no jak można tak długo chłopa trzymać? I protestowali politycy, natomiast jak pani P., to nikt nie protestował.
No wiadomo, no, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, tak? Więc no, w mojej ocenie przy wadze zarzutów, które miał postawione Sławomir N., ten areszt, który odbywa, wcale nie był długi.
Mhm.
Zresztą praktyka stosowania tego tymczasowego aresztowania jest taka, że bardzo często ludzie siedzą po wiele lat i przykładem tego jest chociażby właśnie Katarzyna P.
Jasne.
i Marcin P., którzy od 2013 roku no, wobec nich jest stosowany, są osadzeni, więc no jest to, no, tak jak mówisz, no jest to wszystko zależy od tego, kto jak na to patrzy i też gdzie siedzi w tej całej układance.
Odbywają, znaczy no, są osadzeni. Mhm. Nie wiem, no dzisiaj był taki prawniczy troszkę remanent, no ale okej.
No ja właśnie, no był prawniczy, a kurczę...
Ale to jesteś prawnikiem, to jest okej. To żeś się na ten temat wypowiedział. Mateuszu, dziękuję Ci bardzo za wizytę w naszym studiu. Jeszcze pewno kolejny raz się spotkamy.
Mhm. Mam nadzieję i w ogóle nie dementuję wszelkie plotki, jakobym odszedł od strefy prestiżu.
Tak, tak, bo kiedyś przytuliliśmy Mateusza i cały czas w uścisku przytulenia jest.
Ja po prostu dzielę pasję pomiędzy Gdańsk Strefa Prestiżu i Lechia.net.
Tak, to więc dzisiaj był remanent chów wsobny, ponieważ strefa prestiżu, chów wsobny, czyli strefa prestiżu dyskutowała z częścią, cząstką strefy prestiżu.
Jaki? Aha. Siebie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Do widzenia.
Do widzenia.